Jovan Jakimowicz został zapytany o poglądy ojca. Kiedyś mi, że gdybym poczuł, że kocham mężczyznę. Jovan Jakimowicz to najstarszy syn Jarosława Jakimowicza z małżeństwa z malarką Joanną Sarapatą. Chłopak dorastał właściwie bez ojca, głównie w tolerancyjnej Hiszpanii. Co Jovan robi obecnie i w jakich jest stosunkach z Jarosławem Jakimowiczem, słynącym z radykalnych poglądów i jawnie potępiającym związki nieheteronormatywne, dwudziestodwulatek uchylił rąbka tajemnicy. Obecnie Jovan Jakimowicz mieszka w Londynie, gdzie studiuje stosunki międzynarodowe. Ale nie wyklucza, że wróci do Polski, bo w Londynie ma mało przyjaciół. Jovan otworzył się na temat swoich relacji z Jarosławem Jakimowiczem. Jak zapewnia, dziś utrzymuje z ojcem może nieczęsty, ale stały kontakt. Nasza relacja od początku była inna niż w większości tradycyjnych domów. Kiedy wraz z mamą i bratem Chrisem przeprowadziliśmy się do Hiszpanii. Tata, ze względu na obowiązki związane z restauracją, został w Polsce. Przez dziewięć lat nie mieszkaliśmy razem. Odwiedzał nas i wtedy zabierał na długie spacery, na plażę, ale to wszystko, co pamiętam z tamtego okresu, wyznał Jovan w wywiadzie dla Plejady. Chłopak ma świadomość, że jego ojciec, będący gwiazdą telewizji publicznej, ma radykalne poglądy dotyczące wielu spraw. Różnice światopoglądowe są całkowicie normalne. Wątpię, żeby z nim wszystkimi można się było dogadać, zapewnia w wywiadzie. Jednak niektóre poglądy dawnego gwiazdora Młodych Wilków budzą, najdelikatniej mówiąc, wiele kontrowersji. Pamiętna wypowiedź Jakimowicza w programie W Kontrze zbulwersowała nie tylko członków społeczności L G B T. Pamiętasz, jak rozmawialiśmy, że po pielgrzymkach w Częstochowie trzeba sprzątać ulice i dezynfekować? To przecież po takim Marszu Równości, gdzie wiemy, kto idzie, jak się zachowuje, to pełna deratyzacja powinna być, mówił Jakimowicz na antenie telewizji publicznej. Były gwiazdor filmowy pokazał też na swoim Instagramie, jak w Dniu Flagi, czyli drugiego maja zrywa wiszącą obok biało-czerwonej tęczową flagę na budynku przy ulicy Belwederskiej czterdzieści dwa w Warszawie, i wyrzuca ją, nazywając gównem. Wcześniej Jakimowicz próbował żądać usunięcia tęczowej flagi u stojących nieopodal policjantów. Jestem urażony jako Polak, tłumaczył gwiazdor T V P. Zapytany o słowa o deratyzacji syn Jakimowicza nie przebierał w słowach i wyraźnie potępił nietolerancyjne poglądy ojca. Reaguję na takie słowa negatywnie, bo w tej kwestii akurat się z nim nie zgadzam. To jego punkt widzenia, a ja nie jestem w stanie zmusić go do zmiany stanowiska. Mogę jedynie wyrazić swój sprzeciw, mówił w wywiadzie dla Plejady.
Co ciekawe, Jovan zapewnił w wywiadzie, że gdyby on sam wyznał tacie, że nie jest osobą heteroseksualną, jest pewien, że Jarosław Jakimowicz przyjąłby to ze spokojem. Wiem, że na ojca zawsze mogę liczyć i to jest dla mnie najważniejsze. Z zewnątrz tata wygląda na radykała, który nie zaakceptowałby syna geja, ale tak nie jest. Kiedyś powiedział mi, że gdybym poczuł, że kocham mężczyznę albo jestem biseksualny, będzie mnie akceptował i kochał. Wierzę mu, i mam to z tyłu głowy, wyznał Jovan. Jovanowi nie podoba się jednak, że jego własny ojciec publicznie nazywa osoby L G B T dewiantami. Sam bowiem był wychowywany w tolerancyjnym środowisku. Tutaj się z nim nie zgadzam, nie tak powinna wyglądać komunikacja, zapewnił Jovan Jakimowicz. Oczywiście Jovan nie ma nic przeciwko związkom nieheteronormatywnym. Ma też mocno odbiegające od tych ojca poglądy na adopcję dzieci przez pary jednopłciowe. Byłbym hipokrytą, gdybym mówił, że jestem przeciwny związkom partnerskim, małżeństwom osób tej samej płci czy adopcjom dzieci przez pary homoseksualne. Znam to z Barcelony, mamy takich przyjaciół i nie mogę tego negować. Uważam, że dorastanie w rodzinie homoseksualnej jest dla dziecka lepszą opcją, niż wychowywanie się w domu dziecka czy w normalnej rodzinie, gdzie nie ma miłości, podkreślał Jovan Jakimowicz w rozmowie z Plejadą. Jakimowicz atakuje Figurskiego, bo ten wyśmiał miłość Cichopek. Kolejna odsłona afery wokół najgłośniejszego związku roku. Jakimowicz po raz kolejny uderza w Deląga. Jest kanalią, zdrajcą, oszustem i człowiekiem bez honoru. Drugie uderzenie Jakimowicza, tym razem w Dowbora, było podobnie jak z Delągiem. Ten artykuł po raz pierwszy ukazał się na stronie Faktu dwadzieścia, dwanaście, dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.